Cześć, znowu ja, czyli Piotrek. Dzisiaj będzie pokażę kilka tajnych miejsc na Brookhaven. Na przykład to jest pierwsze, czyli w tym nowym domu, tym alapanku, mogę tak powiedzieć. I tutaj mamy takie miejsce, kilka krzesełek, stolik, no i tutaj no nic nie wiem, czy jeszcze coś jest, ale może znowu lampka. Ale chyba nie. Po prostu jest takie pierwsze, takie tajne miejsce. Tak, można też i usiąść, nagle się teleportować, bo ja to oczywiście nagrywam na tablecie. To będzie czwarty odcinek z Robloxa. O, ładnie się tutaj otwiera. I tu, żeby wejść, to ogólnie to jest takie wypukłe i to trzeba kliknąć. I wtedy się pyk otwiera. Wtedy myślałem, że jakąś książkę trzeba. Bo to jest wypukłe i nie miałem racji, tak. Potem pokażę jeszcze w drugim domu, jakie jest tam tajne miejsce, ale to trzeba nam poczekać chyba no jeszcze sześć minut, bo postawiłem go troszkę wcześniej. No ale teraz pokażę już troszkę in, gdzieś indziej, czyli na komisariacie też jest takie tajne miejsce i w sumie to aż dwa tajne. Tylko nie wiem, jakiś samochód szybko sobie wypiszemy. Tak, i muszę namierzyć ogólnie, gdzie jest komisariat policji, ktoś sobie tutaj chodzi, strażacy. Yy, tu jest jakieś w ogóle miejsce na dom przeciwne. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy... Yy, jeszcze się wczytuję tam coś, a nie, to jest droga. My jesteśmy tu, ok, czyli policja jest dosłownie tutaj. I najszybciej to pewnie pokażę, jak yy, tam jest na dachu ogólnie jest jedna skrytka i druga jest w wentylacji z sekretną kartą, tak? Sekretną kartą, ale na początku pokażę to na dachu, ale tamta to jest taka bardzo znana. Czyli idziemy sobie tutaj, o, tutaj mamy taką pierwszą. I po prostu tu jest taka oto skrytka. No, bardzo widoczna akurat, ale może niektórzy nie wiedzieli, że da się tam wejść na przykład. No a druga to trzeba wejść sobie do wentylacji. Najłatwiej chyba wejść przez cele. Ale o, jak mamy tutaj to, to wyjścia, to trzymamy się lewej ściany i uwaga, wchodzimy, idziemy w prawo. Mamy ta tajne pomieszczenie. I tam za tym o było, jest taka Karta. O, mamy taką kartę, której nie ma ogólnie w ekwipunku. Bo to nie, nie jest ta karta, bo jak sobie ją weźmiemy, to to są ogólnie dwie różne karty, więc no. Mamy jeszcze jakieś ogólnie zdjęcie, tylko nie wiadomo kogo, jeszcze jakiś, nie wiem co to jest, pałka? Nie wiem, może coś. Po prostu nie wiadomo co to jest, ale to ogólnie coś takiego tutaj. Jest takie tajne miejsce, poczekaj, bo się skupiłem tu. No nie, skupiłem się w tajnym miejscu. To jest tak czarno, że tu nic kompletnie nie widać, ok. I możemy sobie już wyjść sobie z policji. Były takie dwa tajne miejsca, ogólnie w komisariacie. I oczywiście pewnie będzie jeszcze jedno bardzo tajne, czyli znane, a nie tajne. <laughs> Ale tam jeszcze kilka mamy. Czyli ogólnie bierzemy jeszcze raz samochód, bo nie chce mi się po niego iść. I jedziemy do banku. Na przykład nie wiem, czy ktoś wiedział, wiedział, że nie trzeba, jak się obrabowuje bank, to nie trzeba wchodzić tutaj przez to. Można też wejść. Yy, przy okazji pokażę też i tajne miejsce. No, dla złodziei, ale są ogólnie dwa, ale tego drugiego nie pokażę. Bym jak grał z moim <laughs> kolegą, on to nie wiedział o tamtym, tak? I nie pokażę tam tego jednego. Bo nawet o tamtym nie wiem gdzie jest, ale wiem, że jest. Tak. Bez sensu. Po prostu tutaj naciskamy lampkę, wchodzimy i mamy takie tajne miejsce z kamerami, polickami, tak. Y, włamaliśmy się. No i zaraz wejdziemy sobie do banku. Tutaj mamy ogólnie kamery na wszystko, ale mamy jeszcze troszkę tajnych miejsc, więc bym chciał z chęcią wyjść. O, dziękuję. Nie, nie, nie chcę tego. Nie, nie chcę. Nie chcę domowych kamer. Jest kilka broni, jakaś strzelba, pistolet, pompa to y, banku, jakiś inny pistolet. No i co? Tu jakieś kable. Się w ogóle podłączyliśmy chyba do prądu, że złodzieje. Można sobie tutaj wziąć bronię, kilka broni, pompę i kilka broni, znaczy się. Wychodzimy, no i do banku też można przecież się dostać tędy. Nie trzeba tam tędy cały czas wchodzić. I tak to nie jest potrzebna karta. Yy, to tam o do tych drzwi. Można wejść, podłożyć pompę, zapieracie i uciekacie. Takie, no nie trzeba tam y, przez tamte drzwi przechodzić i od głównego wejścia. <clears throat> Można przez wentylację w drugą stronę, no i potem uciekacie.
Na przykład i wchodzicie tutaj. Albo jak niektórzy znają od tamtego drugiego tajnego miejsca złodziei. No. No i mamy jeszcze chyba dwa tajne miejsca. Nie, trzy. Dobra, jeszcze, jeszcze musimy tutaj poczekać minutę na tą. Ale to okej. Klub Brookhaven został właśnie otworzony. No i tak jeszcze mamy um, tajne miejsce w szpitalu. Ale nie wiem, jak potem z niego wyjść, tak. To w sumie dwa tajne miejsca. Co i do którego, do jednego po prostu na tablecie mi się tutaj w ogóle nie chce stawiać drabina, więc tamtego miejsca oczywiście chodzi o tamten opuszczony u góry szpital. Chodzi mi. Bo tutaj można wejść sobie pod danym, nie trzeba też stawiać drabiny. I tutaj mamy taki tajny szpital, znaczy opuszczony, jakieś krzesła, coś. Tu jest Observatoromus. I mamy tu coś. Nie wiem co i tu można też wejść tędy, jakby się postawiło drabinę. A drugie to idziecie sobie do X-raya, tak? To jest X-ray. Schodzicie sobie tu i tu mam taki tajny pokój. I tutaj chyba tutaj pod stołem powinno się coś kliknąć. Tak. Jest, tylko jeszcze kamera by się przydała. A może coś jeszcze za tym? Jak w tamtym miejscu, bo tutaj akurat nie sprawdzałam, ale chyba nie. O, o, o. Bardzo ciężko to kliknąć na tablecie i chyba ogólnie. O, i jesteśmy, mamy, jesteśmy gdzieś w takim oto miejscu. Ale no ono jest bardzo przeciwne i jesteśmy pod wodą i nie wiem, jak się z niego wydostać. Kompletnie nie wiem. No. Mamy jakiś symbol. Mamy takie cztery pomieszczenia i nie wiem, taka każde się niczym nie różni, ale nie wiem jeszcze, bo kompletnie tego nie sprawdzałem, tylko wiem, że to jest i nie wiem, jak się wychodzi, czyli miejsce, z którego nie wiem, jak wyjść, po prostu. No nie wiem, no nie wiem, jak wyjść totalnie. I zawsze umieram, żeby stąd wyjść, bo nie wiem, power offline, tak? Co to jest? No. jedenasta, coś tam. No i kompletnie nie wiem, jak stąd wyjść, więc ja po prostu zrobię tak i reset. Ja kompletnie nie wiem, jak się stąd wychodzi. Tak, tylko O! Jestem bez głowy. Dlaczego jestem bez głowy? O, z głową, okej. No nie no, dlaczego moja postać skacze? Wyłącz się! Halo? No dobra, teraz będziemy skakać przez cały czas, możemy i... Ale się zaciął przycisk ze skakaniem na tablecie, więc będziemy po prostu skakać. A ja może jak wyjdziemy do samochodu, to się naprawi. Nawet może być policyjny. Jeden samochód w powietrzu. Dobra, dawaj, wchodź. Wejdź. No wejdź. No nie chcę się naprawić, bo przecież wychodzi się z samochodu skakaniem. Czyli damy jeszcze raz rest charakter. <laughs> Bo to było przeciwne, że cały czas po prostu był przycisk skakania się odpalał. Dobra. Jest już normalnie. W sumie możemy od razu na home kamer i wybrać jakieś puste miejsce. Tak, a ja wcześniej miałam na trzynastce. Dalej jest ten i po prostu sobie zmienimy doma, bo jeszcze mi się tutaj wszystkie nie wczytały. Tylko pod ziemią, bo tam jest też tajne miejsce. Ko... O, właśnie chodzi mi o ten dom. Yy, tylko teraz niech się pojawi, tak. Please wait. Oczywiście z garażem, czyli można sobie autko wsunąć. Ale już brama się nie zamyka, więc bez sensu, ale bardzo fajny ogólnie design tego domu, bardzo mi się podoba. A on tu ma w ogóle ma panele. E, nie wiedziałem. <clears throat> Czy mogę naprawdę? <laughs> Jakby ktoś tu miał otwarte tylko. Mógł się komuś wkraść do domu, w ogóle nie wiedziałem. A raczej na balkon. Szybko sobie wejdziemy, yy, zamkniemy i sobie tutaj wejdziemy i ogólnie w tym domu też jest tutaj safe, łóżko i jakieś tam inne rzeczy. Ale my potrzebujemy telewizora od tego tu. E, bo tego pomieszczenia nigdy nie widziałem. A tu jest druga łazienka. Aha, dobrze wiedzieć, bo naprawdę nigdy tam do tego pomieszczenia nie wchodziłem. Za telewizorem klikamy tu, wchodzimy i mamy ala, ala jakiś safe chyba. Złote pieniądze, a jakiś eksplozyw, czyli w tych pudełkach pewnie pompy i webson, czyli w tych dłuższych byłyby jakieś pewnie bronie, które można sobie wziąć z ekwipunku na pewno. No i mamy jeszcze jedno tajne miejsce, ale w sumie nie wiem, czy jest aż takie tajne. Szybko wychodzimy.
Wychodzimy. No już dwanaście minut tego filmu jest. No więc nie wiedziałem, że tak długo minie na tych tajnych miejscach. Oczywiście jak ktoś też zna jakieś y, tajne miejsce oprócz tamtego. Y, bo tamta druga basa złodziei to nie jest mi potrzebna, wolę tą szczerze tą pierwszą. I tamtej nie znam i po co ona, przecież wystarczy jedna, ale fajnie, że jest, nie no, nie no, wiem gdzie ona jest, ale y, proszę nie pisać, bo y, może potem mi pokażę, może i nie, nie wiem, zobaczymy. Bo ja ogólnie wiem, gdzie ona jest, tak? Y, wiem, ale no nie wiem, czy ją na dzisiejszym odcinku pokażę, bo bym coś chciał zrobić taki drugi. Ła, gdzie ja wjechałem? Dobra. Teraz musimy tylko jeszcze znaleźć lotnisko. To jeszcze tak dobrze nie umiem tutaj znać wszystkich dróg, więc ja zawsze jadę te we wszystkie strony, żeby znaleźć lotnisko, tak. Tak, bo ja tutaj jeszcze tak dobrze Brookhaven nie znam. Yy, tu jest lotnisko. Ja nie wiem, gdzie jest lotnisko. A i w sumie od razu tutaj możemy, bo zapomniałem też o tym. Bym musiał włączyć dźwięki. Odrobinkę, który to był ten yy, kruk. Tu, uwaga, czy mam dźwięki w Robloxie włączone? No może być troszkę strasznie. O, jakieś takie dźwięki. I niby, że pukamy jakiś potwór, tak. No, czy to jest straszne? No może odrobinkę dla niektórych może i być. Się cały czas zastanawiam, czy pokazać to tajne miejsce. Mm. No nie wiem, no czy pokazać tą drugą bazę złodziei, ale to po prostu pokażę, jak będę, jak będzie drugi odcinek z Brookhaven, tak? Będzie drugi, w którym będę coś obrabowywał i wcale to nie będą domy. Czy, no, jak będzie jakiś otwarty, to z chęcią obrabuję, ale jak nie będzie, no to nie będę, będę jako złodziej chyba, potem ja też jako policjant. No i jeszcze musimy znaleźć lotnisko. Chyba tutaj było. Tak, tu było. Tak, i jak mamy lotnisko, potem się przelecimy w ogóle tym, tym samolotem. To i mi się już wczytuje kura i tu było i jakoś się dało do niej chyba wejść. Tak jest. No nie wiem, czy to jest takie tajne, bo nawet dosyć widoczne, ale no zawsze to jakieś tajne miejsce przecież. I nie wiem, to może to być taka ala jaskinia minecraftowa, tak. Z nowego, z nowej, z nowego update'u, tak, jeden siedemnaście, um, upgrade cave'ów i... Sam się mryka, tak. Czy tu jest drugie wejście?
Nie wiem, po prostu. No i jest taka tusza, po prostu jaskinia. O mój Boże, coś mi strakowało. Okej, no i to tyle w sumie z tego <laughs> miejsca. I czy jeszcze jakieś znam tajne miejsca? Bo szczerze, to chyba już wszystkie to by były. Chyba że jeszcze jakiś znam, oprócz tamtej drugiej pasy yy, złodziei. Raczej, no złodziei, no tak. Możemy się przy okazji przylecieć y, samolotem. W ogóle tutaj jest w ogóle taka praca też w Brookhaven jak kryminal. Tak. Jest taka, jest taka praca, tylko nie wiem, jak ją znaleźć, ale jak sobie tutaj dacie tu, naciśniecie tą puśkę P z ołówka, dajecie sobie top i tutaj taka jest jak kryminal. O, proszę bardzo, jest. To jest symbol tamtej tych złodziei, sobie klikacie i jesteście kryminal. Tak, i tutaj można też wnosić broni. Ale jak macie na przykład, też jest taki ciekawy, jak sobie weźmiecie broń, tylko muszę do góry, obojętnie jaką, nawet może być ta, to tak to to wam nie wykryje. A jak będziecie mieli w ręce, to już wykryje. Jest alarm. To jest też takie ciekawe, właśnie tam policjant przyszedł, a ja się zrobiłem jako kryminal, więc może być ciekawie. No i czy w samolocie jest jakieś tajne miejsce? No, szczerze to nie wiem, czy jest jakieś tajne miejsce w samolocie. Ale może tu jest w ogóle czop jako ten, ten. Jako ta, yy, yy, ta osoba, która tutaj rozwozi jedzenie. Nie jest tutaj jak, jakiś tutaj rzecz w ogóle w tym samolocie. No i oczywiście jest kokpit, gdzie można być pilotem, ale by się dało tym samolotem latać, albo by się dało taki samolot zrespić w yy, Brookhaven. Ej! Ej, nie strzelaj, chłopie, dobra. Emergency, ja ci tam. No policjant mnie chce złapać, bo jestem kryminal. No nie. Ja, ja lecę, nie kopaj, paj. Gdzie jest to? Okej. Sobie wlecimy szybko na spadochronie. Nie tak, no i to chyba nic nie ma, oprócz, że da się zrobić emergency i rozbić samolot. Ale naprawdę fajnie by było, jakby się dało. No, nawet jakby to było w premium, na przykład zespełnić taki samolot, ona tutaj z pojazdów, bo helikopter ogólnie jest, ale żeby był samolot, to ja jeszcze nie widziałem.
No, yy, mapa mi się co chwilę wczytuje. Nie wiem, gdzie ja jest, jestem. Daję jump, będę leciał normalnie pół dnia. Okej. No to ogólnie jest helikopter za premium. I może... A co jakby się okazało, że na lotnisku jest też samolot za premium? Hmm. To by było ciekawe. Weźmijmy jakiś samochód. No nie, no czy to był znowu policjant? Normalnie chyba zaraz mi wlatuje to do więzienia, bo ja się sypiłem jako kryminal, ale kompletnie nie wiem, jaką, jak taką pracę wziąć z ogólnie miejsca, bo są, tam jest też taka mniej yy, praca, żeby po prostu się wchodzisz, o pyk, pyk, pyk i sobie naciskasz i masz. Ale nie wiem, czy tak zrobić w kryminal. Kompletnie. I chyba to nikt nie wie. W ogóle, czy na lotnisku jest jakiś pas? Dobra, samolot jest, ale czy on nie powinien być w drugą? No okej, no jest ten. Potem pewnie jakoś ten samolot się wywija, ale jakiś hangar tu też powinien być, albo mi się nie wczytał po prostu. Samo jak kawałki terenu, no ale tu chyba nic nie ma oprócz tego. Chyba że mi się nie wczytało, no to nie wiem. Czy tam jest rampa w ogóle? Chyba tak, to poczekaj sobie, weźmiemy jakiś sportowy samochód, jak oczywiście możemy, oczywiście nie tamten, Satarmo, o ten. No i tutaj mamy coś takiego, no i to by były chyba wszystkie tajne miejsca na Brookhaven. Czy to jest w ogóle rampa, czy jakiś zjazd? Teraz mnie tak tro, troszkę ciekawi. Nie, to jest raczej chyba jakiś zjazd. Tak, to jest zjazd. Ale tak na lotnisko? Jeszcze tam była jakaś droga, która mi się nie wczytała. To jest w ogóle mój dom. A jak? Dobra, zrobiliśmy chyba już chyba wszystkie tajne miejsca. Niedługo będę sam mógł zmienić dom, ale ten mi nawet pasuje. No, no i to by było, ale nie, jeszcze jest w tym przecież. Jeszcze jest w tym domku tajne. Zmieniałem czy takie tajne w tym strasznym. Mogę to tak nazwać. W ogóle nie wiem, jak się do niego wchodzi, bo jeszcze nigdy go nie rozbiłem. Czy tam raz go rozbiłem, bo znalazłem tam to tajne miejsce, ale w którym to teraz było pokoju? Hmm. No to jest akurat dobre pytanie, a tego nie wiem. Czy to było tu?
O, tam się da w ogóle wejść na półkę. Tak, to było tu i tu jest takie małe pomieszczenie z lampką, dwoma krzesłami i X-em. Takie. To tyle w sumie stamtąd i teraz była chyba były wszystkie tajne miejsca, bo tak to to. No chyba tak, to by były już chyba wszystkie. Wszystkie tajne miejsca, jakie ogólnie znam, więc do zobaczenia w następnym filmiku ode mnie i oczywiście jak się wam mój filmik z Brookhaven spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale i pa!